Więc czy wyobrażacie sobie, że macie taki mózg i nagle dowiadujecie się, że połowa tego mózgu ma funkcję, o którą tej połowy nie podejrzewaliście? To brzmi dziwnie, ale z drugiej strony byłoby w pełni zrozumiałe, bo większość osób, które ten film oglądają, no to jednak nie są neurolodzy, neurochirurdzy, badacze mózgu i tak dalej, i tak dalej. Ale co musieli poczuć naukowcy, którzy się na mózgu znają, kiedy dokonali takiego odkrycia? Bo dokonali takiego odkrycia i więcej o tym zaraz po segmencie sponsorowanym, powiedzmy, a co tam.
Jej!
A dzisiaj sponsorem odcinka jest wydawca tej książki, czyli 1000 mózgów w twojej głowie, nowa teoria inteligencji autorstwa Jeffa Hawkinsa. I tak naprawdę to jest zbiór takich trzech dużych rozważań, trzech dużych esejów. Po pierwsze na temat wyników badań prowadzonych przez grupę naukową autora dotyczącą właśnie tego, czym jest ludzka inteligencja. Bardzo ciekawe na gruncie biologicznym. Druga część dotyczy sztucznej inteligencji, tego, czy możemy nazwać ją w ogóle inteligencją, jaka jest jej przyszłość i to jest część taka bardzo aktualna. A trzecia część jest futurystyczna. To jest zmaganie ewolucji biologicznej z ewolucją naszej inteligencji, bo zdaniem autora, to jest odważna teza, w tym momencie nie jesteśmy już dzięki właśnie naszej inteligencji ludzkiej ograniczeni przez ewolucję biologiczną. Generalnie bardzo ciekawa pozycja. Dla mnie pierwsza część najlepsza, ale wyobrażam sobie, że bardzo dużo osób będzie miało ogromną przyjemność zapoznania się z całą treścią, do czego Was zachęcam i co pomoże Wam zrobić link w opisie. Zapraszam.
Jej!
Książka o mózgu, odcinek też o mózgu. O połowie mózgu. Nowej funkcji połowy mózgu. Zapraszam. O co chodzi? Chodzi o komórki glejowe, a w zasadzie o astrocyty, które są najczęściej spotykanymi w mózgu komórkami glejowymi. I jeżeli to brzmi dla Was zupełnie niezrozumiale i nigdy o astrocytach nie słyszeliście, to szkoda, bo tak jak mówiłem, są to bardzo powszechne w mózgu komórki, które pełnią istotne funkcje, o tych funkcjach więcej za chwilę. Z drugiej strony jest to w pełni zrozumiałe, a to dlatego, że jeszcze do niedawna naukowcy uważali, że astrocyty nie biorą udziału w przesyłaniu impulsów elektrycznych, które najczęściej stowarzysza się z takimi kluczowymi funkcjami mózgu, no, z myśleniem, z przetwarzaniem informacji, bodźców itd., itd.
Może wprowadźmy jedno trudne słowo. Polaryzacja i depolaryzacja. Chodzi o to, że taki zwykły neuron, aby przesyłać impuls elektryczny, musi ulec depolaryzacji. A w zasadzie jego błona komórkowa, która normalnie jest spolaryzowana, musi lokalnie ulegać depolaryzacji. I właśnie te takie obszary, w których ta depolaryzacja następuje, czyli jest to związane generalnie, może bez wchodzenia w szczegóły, z przepływem jonów na jedną, na drugą stronę, z wnętrza na zewnątrz, wyrównaniem stężeń itd., itd. Więc jeżeli taka strefa depolaryzacji postępuje wzdłuż neuronu, to ten neuron przewodzi prąd elektryczny, właśnie impuls elektryczny, który z kolei, kiedy dochodzi do połączenia pomiędzy jednym a drugim neuronem, czyli do synapsy, jest zamieniany na impuls chemiczny i dalej znowu elektryczny, chemiczny itd., itd. Więc do niedawna uważano, że astrocyty, czyli te najczęściej spotykane komórki glejowe w mózgu, a komórki glejowe występują mniej więcej tak samo licznie jak neurony, takie standardowe szkolne podręcznikowe neurony, więc do niedawna uważano, że te astrocyty nie są zdolne do przekazywania impulsów elektrycznych, że są tak mocno spolaryzowane, że w zasadzie nie ulegają depolaryzacji w sposób znaczący. Mówi się, że nawet są hiperspolaryzowane. Ale nie. Ale nie. I jest to związane z najprawdopodobniej regulowaniem ich takiej normalnej funkcji w mózgu. No właśnie, co te komórki w mózgu robią? Sprzątają. Widzicie, najczęściej komunikacja jednego neuronu z drugim, ta chemiczna w obrębie synapsy, zachodzi za pośrednictwem glutaminianu. I teraz w momencie, kiedy jakiś jeden neuron chce pobudzić drugi neuron, to uwalnia glutaminian i receptory na tym drugim neuronie, który ma być pobudzony, tak jakby rejestrują obecność tego glutaminianu w przerwie synaptycznej i uruchamiana jest dalej kaskada elektrycznych impulsów. I to jest, tak jak mówię, podstawa bardzo często albo jeden z ważniejszych etapów, schematów, mechanizmów, jak zwał, tak zwał, komunikacji pomiędzy dwoma neuronami za pośrednictwem glutaminianu. Tylko że ten glutaminian musi być później niejako usunięty, posprzątany z tej przerwy synaptycznej, inaczej dochodziłoby do ciągłego stymulowania tego drugiego neuronu, a to nie o to w mózgu chodzi. To chodzi o to, że ta stymulacja ma zachodzić w odpowiednich momentach, żeby te wszystkie procesy przebiegały prawidłowo. I tutaj na scenę całe na biało wkraczają astrocyty, które właśnie tym się zajmują. Sprzątaniem tego glutaminianu, aktywnie go wychwytują z przerw synaptycznych, aktywnie wychwytują jony potasu, które także biorą udział w depolaryzacji błony, ale i w przenoszeniu impulsów elektrycznych. Mówiąc inaczej, bez astrocytów mózg nie funkcjonuje prawidłowo. Do tego stopnia, że zaburzenie ich aktywności, ich pracy jest mocno łączone z wieloma bardzo poważnymi dolegliwościami w obrębie naszego najważniejszego narządu, najważniejszego organu. Bo widzicie, glutaminian poza komórką może powodować depolaryzację błon komórkowych, może to skutkować uszkodzeniem komórek. Generalnie mówi się, że jest odpowiedzialny za rozprzestrzenianie się procesów neurodegeneracyjnych. I tutaj pewnie żaróweczki się w głowach pozapalały. Neurodegeneracja, choroba Alzheimera, ale także uszkodzenia po urazach, po niedokrwieniu, po zapaleniu mózgu. Choroba Parkinsona, stwardnienie zanikowe boczne to także są przypadłości medyczne, które dotykają mózgu, a które wymienia się jednym tchem w momencie, kiedy mówi się o zbyt dużej obecności tego glutaminianu w przestrzeni pomiędzy neuronami. Czyli astrocyt, którego nazwa tak na marginesie jest związana z jego gwiaździstym kształtem, ważną komórką w mózgu jest. Tak. Ale to nie jest tak, że on tam tylko sprząta. W ogóle to jest niezamierzona gra słów i teraz uważam, że powinienem to lepiej ograć, ale do rzeczy. Trzymajmy się meritum. Naukowcy znaleźli sposób, żeby móc namierzyć ewentualną aktywność elektryczną, taką depolaryzację astrocytu. Bo musicie też wiedzieć, że badanie takiej depolaryzacji w tym rodzaju komórek akurat jest trudne właśnie ze względu na ich taką specyficzną budowę, więc sprawili oni, mówiąc w dużym uproszczeniu, że astrocyt jak przekazywał impuls elektryczny, jak dochodziło do depolaryzacji, to trochę świecił fluorescencyjne białka. I okazało się, że do tego świecenia jest jak najbardziej zdolna, więc jest zdolny do przekazywania impulsów elektrycznych i co więcej, te impulsy, to pobudzanie astrocytów w ten sposób może wpływać na jego pracę. Bowiem depolaryzacja tych wypustek gwieździstych astrocytów zmniejszała szybkość, z jaką usuwały one z przestrzeni międzykomórkowej cząsteczki glutaminianu. Dlaczego to jest ważne? Bo jak glutaminian jest w tej przerwie synaptycznej dłużej, to pobudzenie tej drugiej komórki, która ma zostać pobudzona, drugiego neuronu, jest silniejsze. Czyli stymulacja astrocytu, depolaryzacja astrocytu może być mechanizmem, w jaki mózg steruje tym, jak mocno konkretne neurony mają być pobudzane i jak szybko glutaminian ma być usuwany. A więc neurony mogą się z astrocytami komunikować i w ten sposób regulować na przykład stężenie glutaminianu czy jonów potasu, o których także wcześniej już wspominałem. I jest to niezmiernie istotne, bo jak mówiliśmy, Niepoprawnie funkcjonujące astrocyty są stowarzyszone, są związane z występowaniem chorób neurodegeneracyjnych. Do tej pory uważano, że takie źle działające astrocyty to może być konsekwencja na przykład wadliwego białka, jakiegoś niedziałającego enzymu. Tymczasem może to być konsekwencja jakichś błędów albo nieprawidłowości w stymulacji tychże astrocytów. I to już sprawia, że do pewnych przypadłości możemy przynajmniej spróbować podejść na nowy sposób. Potencjalnie znaleźć jakieś rozwiązanie w naglących problemach, bo choroby neurodegeneracyjne w miarę jak coraz lepiej radzimy sobie z innymi, stają się takim naglącym problemem. No ale jak komuś się nie spieszy, to może na przykład skorzystać z prokrastynatorium.
Jej!
A dzisiaj proponuję Wam stronę, która ma za zadanie przedstawić Wam, jak głębokie są oceany i kto w nich żyje. I ta strona nazywa się, pozwólcie, że się notatkami podeprę tutaj, neal.fun/deep-sea. Wiecie, na zasadzie o, takie tajemnice mózgu i takie tajemnice tych oceanów niezbadanych. Sprytnie wymyślone, co?
Jej!
I tak jak mówiłem, to odkrycie może okazać się naprawdę istotne, ale przede wszystkim jest niezmiernie inspirujące, że w 2022 roku, bo z tego roku jest praca, udało nam się tak naprawdę, czy naukowcom, bo nie chcę sobie tutaj przypisywać jakichś ogromnych zasług, ale odkryć nową funkcję połowy mózgu. A w ten sposób postawić bardzo dużo nowych i super ciekawych pytań. Jeżeli na te pytania naukowcy będą przedstawiali równie ciekawe odpowiedzi, z pewnością będę Wam o tym donosił. Natomiast na dzisiaj dziękuję. Sprawdźcie jak zawsze linki w opisie, tam są też źródła i mam nadzieję widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, do usłyszenia.